Ktoś mnie zapytał, jak się przygotować, jak przeżyć apokalipsę, bo się pojawiają zapasy, robić to, tamto, tutaj. Ja powiedziałem, apokalipsę należy przeżyć po Bożemu. To jest najlepsza gwarancja przeżycia apokalipsy. Jak przeżyć? Przede wszystkim jaka jest wola Boża. Kto ma zginąć od miecza, zginie od miecza. Kto ma pójść do niewoli, pójdzie do niewoli. A kto ma pójść na pustynię, pójdzie na pustynię. Mamy się po ludzku przygotować, ale mamy być świadomi, że jeżeli Bóg będzie chciał, bym dał świadectwo wiary, to mam wyjść z piwnicy i dać świadectwo wiary. Na to mamy się szykować. I tutaj właśnie prorok Eliasz jest najlepszą figurą niewiasty. Dlaczego? Pamiętamy, na 3,5 roku został wstrzymany deszcz w Izraelu za grzechy narodu i Pan Bóg przygotował miejsce dla proroka Daniela u wdowy w Sarepcie Sydońskiej i pokarm dla niego z miary mąki, miary oliwy. I proszę porównać. Niewiasta, która ma skrzydła orła, ucieka na pustynię, gdzie ma miejsce przygotowane od Boga i gdzie będzie żywiona czas, czasy i połowę czasu. To samo, co prorok Daniel. Wszystko. Czas się zgadza, wszystko. Historia lubi się powtarzać i mamy to zapewnienie.